W tym roku przypada 130. rocznica założenia Przemyskiego Towarzystwa Gimnastycznego Sokół. W dniu dzisiejszym odbywają się uroczystości. Będziemy mogli usłyszeć zarys dziejów powstania tego szczególnego dla naszego miasta, tej szczególnej dla naszego miasta organizacji, a także zobaczyć zdjęcia archiwalne z tamtego okresu.
Proszę Państwa, i teraz w historycznej siedzibie Sokoła znajduje się Instytucja Kultury Samorządu Województwa Podkarpackiego. Instytucja kultury, która też w swojej aktywności chciałaby sięgać do kart historii lokalnej, wspaniałych kart i oto jest bezpośredni powód do tego. Właśnie w tym miejscu, czyli geniusz miejsca, grupa obywateli Przemyśla 130 lat temu rozpoczęła aktywną działalność, o której szczegółach za chwileczkę usłyszymy. Proszę Państwa, naszą uroczystość zaszczycili przedstawiciele wielu organizacji. Zanim o tym powiem, chciałbym dla tych, którzy jeszcze o tym nie wiedzą, chciałbym powiedzieć, bardzo przekazać radosną informację, iż z inicjatywy kilku instytucji, kilku organizacji społecznych został wystosowany apel do Rady Miejskiej na początku tego roku, do Rady Miejskiej Miasta Przemyśla, iżby ten rok 2015 dedykować Towarzystwu Gimnastycznemu Sokół w Przemyślu. I oto Rada Miejska jednogłośnie podjęła taką uchwałę. Jeśli Państwo pozwolicie, to ja fragment jej pozwolę sobie zacytować.
Dla uczczenia 130. rocznicy utworzenia w Przemyślu Towarzystwa Gimnastycznego Sokół Rada Miejska w Przemyślu ustanawia rok 2015 rokiem Sokoła Przemyskiego. Rada Miejska w Przemyślu wraz z prezydentem miasta Przemyśla wyrażają najwyższy szacunek dla pokoleń mieszkańców Przemyśla, które czynnie zaangażowały się w działalność niepodległościową Towarzystwa Gimnastycznego Sokół w okresie zaborów i I wojny światowej, a następnie aktywnie brały udział w pracach na rzecz szeroko pojętego rozwoju Przemyśla w okresie II wojny światowej. Rada Miejska w Przemyślu apeluje do mieszkańców miasta Przemyśla, instytucji publicznych i organizacji społecznych o podjęcie działań i inicjatyw upamiętniających wydarzenia i osoby związane z działalnością Towarzystwa Gimnastycznego Sokół w Przemyślu. Podpisany przewodniczący Rady Miejskiej, pan Władysław Bukowski. Witam Państwa serdecznie na naszej skromnej wystawie poświęconej Sokołowi Przemyskiemu, ale nie tylko. O tej wystawie opowie Państwu komisarz tej wystawy, pani Katarzyna Mydlarczyk. Proszę bardzo.
To jeszcze raz w swoim imieniu witam Państwa serdecznie na dzisiejszych uroczystościach. Myślę, że niniejsza wystawa jest zarówno dobrym uzupełnieniem wcześniejszej prelekcji, jak również sama w sobie stanowi dosyć bogate źródło informacji o Przemyskim Towarzystwie Sokół. Wystawa obejmuje przede wszystkim 23 plansze, które zawierają materiały archiwalne, głównie dotyczące przemyskiego gniazda. Materiały te pochodzą ze zasobów Archiwum Państwowego w Przemyślu. No i z tego miejsca chciałabym też bardzo podziękować Archiwum Państwowemu za udostępnienie i pomoc w realizacji tej wystawy, bo gdyby nie te materiały, nie byłaby, no po prostu nie powstałaby w takim kształcie, w jakim jest, a jest no dosyć bogata. Pozostałe materiały prezentowane na planszach pochodzą z zasobów Centrum Kulturalnego w Przemyślu, a także ze zbiorów prywatnych pana Marcina Dumy, dzisiejszego prelegenta. Powiedziałam początkowo, że przeważnie dotyczą te plansze Przemyskiego Towarzystwa, natomiast chciałam zwrócić szczególną uwagę na dwie plansze znajdujące się w tamtym kącie. Dotyczą one Macierzy Lwowskiej, o której też było dużo powiedziane. Zdjęcia te przedstawiają wszystkie gmachy, w których siedzibę miało Lwowskie Towarzystwo. Zdjęcia te zostały zamieszczone dzięki pomocy pana Krzysztofa Szymańskiego, rodowitego lwowianina, dziennikarza Kuriera Galicyjskiego.
Chciałabym też zwrócić Państwa uwagę na postać kolejnej osoby, dzięki której wzbogaciła się ta wystawa, na postać nieżyjącej już pani Stanisławy Końskiej, która była jedną z ostatnich członkiń Przemyskiego Towarzystwa. Na tej planszy można podziwiać legitymację członkowską i zlotową pani Stanisławy z 1938 i 1939 roku. Natomiast na manekinie jest zaprezentowana oryginalna koszula do stroju uroczystego pani Stanisławy. Materiały te zostały przekazane nam przez rodzinę pani Stanisławy. Jeszcze warto zwrócić uwagę, że ta postać także już po rozwiązaniu towarzystwa była związana z tym gmachem, gdyż na przełomie lat 50. i 60. była dyrektorką Powiatowego Domu Kultury, który również miał siedzibę w tym gmachu. Z pewnością też zwrócili Państwo uwagę na eksponat tutaj znajdujący się. Jest to rzeźba wykonana specjalnie z okazji tego jubileuszu przez pana Józefa Lewkowicza z Nowego Sioła. Pan Józef jest dzisiaj z nami obecny. Jest on związany też z Centrum Kulturalnym w Przemyślu, gdyż bierze od wielu lat regularnie udział w konkursach i przeglądach artystów nieprofesjonalnych organizowanych przez Centrum Kulturalnym w Przemyślu. Zresztą jest też wielokrotnym laureatem tych przeglądów. Materiał, z którego jest wykonany wizerunek sokoła, jest również szczególny. Jest to bowiem kamień bruśnieński, wydobywany z kamieniołomu u zbocza góry Brusno, to jest w powiecie lubaczowskim. To miejsce też się takim charakteryzuje długimi tradycjami kamieniarskimi. Od kilku stuleci jest wydobywany tam kamień, z którego są wykonywane zarówno i były wykonywane przedmioty użytkowe, jak również artystyczne, jak krzyże, nagrobki czy figury przydrożne. Tak. Na pewno też zwrócili Państwo uwagę na ten stolik, który się tutaj znajduje. Na stoliku zaprezentowane są materiały archiwalne, zarówno wydawane przez Przemyskiego Sokoła, jak również powiedzmy takie ogólnopolskie. I wśród tych przemyskich pragnę zwrócić uwagę na sprawozdania Przemyskiego Gniazda. Pochodzą one z lat 1907, 1910, 1913 i 1928. Oprócz tego znajduje się tutaj dwa numery Przemyskiego Miesięcznika z naszego gniazda z lat 1937 i 1938, jak również sierpniowy numer miesięcznika Sokół Przemyski, który pochodzi z roku 1926. Jeśli chodzi o wydawnictwa bardziej ogólne, jest tutaj zaprezentowany również statut ogólny towarzystwa.
A także przewodniki gimnastyczne Sokół, wydawane przez Związek Towarzystw Gimnastycznych Sokół w Polsce. I obejmują one lata 1931, 32, 33, 35 do 39. I choć mają one charakter ogólnopolski, są ciekawe ze względu na to, że one pełniły funkcję informacyjną, więc informowały o różnych przedsięwzięciach, wydarzeniach organizowanych przez poszczególne sokoły, jak również mają charakter kronikarski, które dokumentowały te wydarzenia, które się odbyły. W związku z czym można też napotkać w nich informacje dotyczące Sokoła Przemyskiego. I ma to miejsce między innymi na przykład w numerze sierpniowym z 1936 roku, gdzie znajduje się obszerna relacja z obchodów 50-lecia Gniazda Przemyskiego. Spora część z wydawnictw tutaj prezentowanych są to oryginalne, autentyczne materiały i okazja do zobaczenia ich jest jedynie dzisiaj, dlatego gorąco do tego zachęcam. Część z nich jest, część materiałów powiedzmy dobrze oddaje, jak one wyglądały w rzeczywistości, ale są to po prostu wydruki. I cóż mogę jeszcze dodać? W tle towarzyszy nam oczywiście hymn Towarzystwa Gimnastycznego Sokół, Marsz Sokoli. Wcześniej mieliśmy okazję wysłuchać współczesnego wykonania wokalnego, natomiast teraz jest to wersja archiwalna, instrumentalna. I zachęcam do oglądania.
Tak, dziękujemy serdecznie. Ja tylko jeszcze chcę uzupełnić tę wypowiedź w taki oto sposób. Otóż była wspomniana postać pani Stanisławy Końskiej, ale
Pewnie, że tak.
tak, pewnie. Ale oprócz niej, dzięki właśnie tradycji Sokoła dotarliśmy do kilku osób. Chcę powiedzieć, że jest tutaj z nami potomek <laughs> pana naczelnika Cieszyńskiego, pan Andrzej Cieszyński, którego serdecznie witamy. Natomiast, proszę Państwa, nasza kwerenda w poszukiwaniu tych materiałów trwa już od wielu lat, mniej więcej od 20. I wówczas właśnie spotkaliśmy się z panią Końską i to są rezultaty, to jest między innymi rezultat tego spotkania, ale też ostatnio, i to taka troszkę anegdotyczna historia, otóż proszę sobie wyobrazić, że w ostatnich kilku dniach trafiło do nas jedna osoba, dwie osoby, które właśnie podarowały nam część z tych materiałów, część wypożyczyła.
Tak, bo duża część tych oryginalnych materiałów zostały nam wypożyczone na rzecz tej wystawy przez pana Tadeusza Czecha, którego ojciec był jednym z działaczy Sokoła i po prostu jest w posiadaniu tych jakże cennych dokumentów.
Ponieważ nie... Czyli nawet po kilkudziesięciu latach jeszcze jest jedna z ostatnich szans, prawda, żeby uzyskać autentyczne świadectwa tej wspaniałej aktywności gniazda przemyskiego, no ale także okręgu przemyskiego. Ja tylko jeszcze chcę dopowiedzieć to, że my właśnie, Instytucja Kultury Województwa Podkarpackiego, zajmujemy się pielęgnacją tej pamięci, jest no, dla nas czymś oczywistym. Tutaj, gdzie próbujemy realizować różne formy aktywności kulturalnej, ja wspomniałem tutaj o geniuszu miejsca, ale też chcielibyśmy po prostu w jakiś sposób też tą historię lokalną, która z różnych powodów jest zapomniana, jest, bo ja myślę, że to nie jest to, a jest warta tego, żeby pokazać. Proszę Państwa, trzeba pamiętać o tym, o kilku takich elementach. Wspomnę tylko o czynie społecznym. Proszę Państwa, etos czynu społecznego, tak bardzo zdeprawowany, zniszczony w ostatnich dziesięcioleciach, on był stałym kształtem pracy Sokołów właśnie. Proszę sobie wyobrazić tylko jeden mały szczegół. Otóż w momencie, kiedy budowano ten gmach, budowano go ze składek społecznych. I dotarliśmy do takich oto świadectw, że jeden z obywateli Przemyśla chciał być udziałowcem, prawda, tego wielkiego dzieła, ponieważ był człowiekiem majętnym, na rzecz właśnie budowy tego obiektu przeznaczył kilkadziesiąt, tak, dobrze? Kilkadziesiąt tysięcy cegieł, prawda? Także, proszę Państwa, my mówimy o czasie, o dokonaniu, gdzie te formy pracy na rzecz społeczności lokalnej, ale też na rzecz całego państwa były czymś oczywistym, były powinnością taką, która właściwie nie miała alternatywy. I myślę, że ta pamięć, przywrócenie tej pamięci podyktowane jest także no, taką być może ambitną sprawą, iżby przywracając pamięć, prawda, przywrócić także w jakimś sensie etos tych działań, których sprawcami byli nasi poprzednicy w tej lokalnej ojczyźnie Przemyślu. Dziękuję serdecznie. To jest właśnie fenomenalne.